Cześć widzowie, jak widzicie, jak widzicie, znowu mnie widzicie, chciałem powiedzieć. Jak widzicie, znowu wam się pokazałem. I jako że jutro jest jedenastego sierpnia i wychodzi ta pewna gra, to kupiłem sobie mikrofon. Nie jest to jakiś najlepszy, ale postanowiłem, że go kupię. I teraz zrobimy unboxing, więc każdy chyba robił unboxing kiedyś na YouTubie, nie? Nie wiem. Mikrofon był otwierany w celu sprawdzenia, czy dzia- działa. Działa. Ostatnio kupiłem sobie mikrofon i nie działał. Tu mamy... Albo nie, czekajcie. O. Zrobimy tak. Jest sam mikrofon razem z półmetrowym kablem. Chwila, sprawdzę. Półmetrowy kabel. Jest. Mikrofon U S B, pop filtr. Kabel. No, pół, półtora metra. Ten kabel, ten kabel, ten kabel jest pra-, praktycznie tak wysoki jak ja. Ale dobra. Mamy sam mikrofon, który śmierdzi tak jak tamten. Znaczy mi pachnie. Fajnie pachnie. Tak, kto by się skupiał na zapachu. Dobra, odłóżmy, bo to trzeszczy. Yy, dobra, sam mikrofon. Odkładam i teraz musimy zdjąć. A, źle co zrobiłem, ale dobra. Wiem, że to nie jest najlepszy unboxing. Chciałem to zrobić telefonem, ale nie miałem jak go ustawić, żebyście wszystko widzieli, więc postanowiłem, że tak zrobię. Okej. Okay.
I wystrzeliło. To można sobie gdzieś zostawić, jakby się już nie korzystało z danego mikrofonu, a nie chciałoby się go, albo chciałoby się go na przykład sprzedać. To do zwinięcia kabla. Kabel jest zwiniany w sposób, yy, w sensie jest kabel i on jest składany tak, potem jest tak, albo dobra, pokażę wam, patrzcie. Tak, tak, potem, potem tak, tak. Dobra. Mikrofon odstawiamy i teraz jest jeszcze instrukcja obsługi. No, nikt już nie korzysta z instrukcji obsługi, ale wam pokażę. Jest pierwsze. Jak to zmontować? Ja już wiem, jak to zmontować. O, jak zmontować mikrofon. Przybliżę, żeby jakoś łapała. A na drugiej stronie jest, ja już wam pokazuję, jak to wpiąć. Czekajcie, gdzie jest początek. Tu. I mamy to albo na U S B do laptopa, albo do kompa. Potem tu mamy ym, jak to włączyć na Windows, Windowsie dziesięć, osiem lub siedem. I potem mamy jakieś konfiguracje z częstotliwością. A to nas nie interesuje, bo... A, wrzucam gdzie popadnie. I teraz zablokowało się naprawdę. I mamy takie pudełeczko. Pudełeczko, które przypomina jak opakowanie jakiegoś iPhone'a albo jakiegoś telefonu. Tak samo duże w sumie można. No, patrzcie. Można tak sobie zadzwonić. Dobra, nie. To, to nie ma sensu. No więc mamy pudełeczko i w... teraz, którą ja to stro-, tą stroną otwieram. Tą. Yy, mamy zawartość. Pierw wyciągniemy pop filtr to i jeszcze tu mamy, tu mamy statyw. Dobra. Yy, zaczniemy od, od pop filtra. Zwykły pop filtr, żeby te głoski nie były tak słyszalne, na przykład pyby. Tu jest taka, nie, tu jest słabo zauważalna będzie, a jak wam pokażę tak. Mm, tu jest dziurka.
To odłóżmy i teraz mamy coś takiego. Zmieniamy scenę. Mm. To z tą śrubką. To jest ta śrubka. To jest do wkręcania po filtra w statyw. Więc to też sobie odłóżmy. I tu jest gumka. Nie wiem, czy jest sens ją wyciągać. Wolę, żeby... bo może się zgubić. I mamy sam statyw. I sorry za moją minę, nie wiem, co ja robię. Po prostu mm, widzę siebie w O B S-ie. Tu mamy sta- sam statyw. Wy- wygląda to jak statyw w tamtym mikrofonie, tylko jest trochę bardziej zaawansowany. Mamy nóżki. Możemy tak rozłożyć. Mamy coś takiego. I w tym są gumki. Ja te gumki mogę zdjąć. No. I je założyć. I mikrofon wtedy, nawet jak go pukniecie, to nic mu się raczej nie stanie. Nie wypadnie wam. No. Jest włożony. Więc dobra, teraz go szybko złożę. Przełączymy scenę. Jak jakby przełączymy scenę, scenę. Więc pierwsze co robimy, to odkręcamy te śrubki. Tak, żeby były lekko odkręcone. Czekajcie, może ja wam więcej światła zrobię, bo mało światła do mnie dochodzi. Jest lepiej. Jest lepiej. Nie jest... Albo? Jakbym się przesunął jeszcze tu. Sorry, że tak kombinuję, ale... No. Jest więcej światła. Tu są śrubki. Można je odkręcić. Troszkę nawet nie będę... O, jakbyście zauważyli, są takie śrubki. Przybliżyłem wam to O B S-em. Są śrubki, ja się odkręca. A dobra. Wracając do normalnego O B S-a. Halo? O.
O. Ym, I teraz tak. Bierzemy mikrofon i przeplatamy go kablem. W sensie, że robimy, mamy statyw i przechodzimy kabel. Potem przeciągamy kabel przez cały mikrofon. Teraz mikrofon. Tu jest niby nie można, ale właśnie o to chodzi. Możemy go usadowić. O. Odbija? Odbija, czyli to jest maksymalny. Teraz mamy, możemy go rozłożyć. Jak ja go rozłożyłem? A, i wszystko stoi. Możemy też, jak chcemy obrócić, żeby dźwięk był łapowany z góry, nie z boku. To też jest jeden z featuresów tego mikrofonu. Ja może wam was oddalę, bo teraz nie mam miejsca na tym biurku. O. Widzicie w sumie lepiej. O. To jest cały mikrofon, ale teraz nie, nie jest cały mikrofon. Jeszcze zostało nam to razem z pop filtrem. To jest, i to jest już cięższa rzecz w tym mikrofonie do zrobienia. Więc bierzemy pop filtr i do tej dziurki wsadzamy. Wsadzamy. Poczekajcie na tą chwilę. O! I teraz w... jest za mało na ten kadr. Hmm. Powiedzmy, że jestem, jestem ok. I w... to jest wkręcone, ale to się nie trzyma. I to rozgryzy... rozgryzywałem, tak? Może. W tym mikrofonie najwięcej razy. Wsadzamy. Hmm. Dobra, to inaczej. Potem to wkręcimy. Teraz mamy odkręcone śrubki. I teraz trafić.
O. Przeszłem przez jedną. Możemy już to zakręcić. Ja mam tak to ustawione. Skręcone. Tu widzicie, zostało nam miejsce tylko na pop filtr. Więc teraz może będzie lepiej, bo teraz jest... Hmm. Aż ciągle przekręca. O, stoi. Tylko się gibie. To jest właśnie problem. O, widzicie, on się tak gibie dziwnie. Dobra, teraz to nieważne. Zostawię sobie to po odcinku po prostu, bo bierzemy ten pół metr. Aha, okej. Nie no, bierzemy półmetrowy kabel, wpinamy go tu. Podpięty. O. Dostaliśmy taki nowoczesny styl.
Teraz,
Teraz nic nie będziecie z niego słyszeć teoretycznie.
Teraz, mikrofon.
Teraz wyłączam mikrofon.
Nic ode mnie nie słyszycie. Oprócz tego mikrofonu. Jak ja w niego puknę. Witajcie. Powiem do niego. To oczywiście będzie dźwięk stąd. Ale jak powiem na przykład tak. Cześć, witajcie, witajcie w następnym odcinku z Minecraft na przykład. Już jest lepiej, ale mogę zawsze zrobić tak. Wtedy mogę mówić do, do was z takiej odległości, a mikrofon wyłapuje tylko tu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra, ja wyłączam teraz ten mikrofon.
Mam nadzieję, że mnie słyszeliście wtedy. A to mikrofon dla początkujących jak, jak najbardziej. Myślę, że dla każdego jest dobry. No chyba że nie ma się miejsca na biurko, to wtedy nie polecam. Yy, ale cóż, no, mikrofon jak mikrofon. Działać, bo działa. Tylko będę musiał się pobawić tym. Czekajcie, może to jeszcze ustawię. Dobra, nieważne. To może pożegnamy się z tego mikrofonu. A właśnie, bo ja go chciałem do was mówić.
Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się i cześć!